Zrobimy teraz czytanie, ale będziemy robić sobie czytania takie dość krótkie dla wszystkich żywiołów. Zaczniemy od powietrza, akurat mam na wierzchu powietrze, bliźnięta, waga, wodnik. I co tu się nam będzie pokazywało? Ktoś ukrywa swoje prawdziwe uczucia. Tutaj ktoś mógł dawać wam jakiś miks sygnału, jakiś miks sygnałów odnośnie uczuć, zachowania, odnośnie też ukrywania, nie mówienia prawdy o swoich uczuciach, o niepokazywania swoich emocji. Tak jakby ta miłość, to uczucie było ukryte głęboko w środku, tak? Takie wręcz chłodne, tu się pokazuje. I co tu mamy dalej? Pokazuje się karta, która mówi też o wzroście, waszym wspólnym wzroście razem. Tu jakaś po prostu jest lekcja. Lekcja razem do przerobienia, by dopiero połączyły się wasze dusze lub wy we dwoje. Tak? Tu się pokazuje triggerowanie przede wszystkim. Znowu jakieś nieporozumienia, tak jakbyście byli swoim lustrzanym odbiciem. Jedno takie same jak i drugie, a zarazem inne. Co mamy dalej? Uleczenie swoich myśli. To jest przede wszystkim myśli odnośnie miłości, odnośnie uczuć. Zaczęcie myślenia bardziej o sobie, tak? Bezpieczeństwo tego przed tym, co się wydarzało, czyli mogły być jakieś zranienia u kogoś, tak? Więc tutaj ktoś chce poczuć się bezpieczny, nie chce przeżywać tego, co było kiedyś z kimś innym. I tutaj uczucia też wracają, te emocje wracają do Was, więc co niektórzy możecie mieć takie rozchwiane jakieś momenty melancholijne, bardziej sentymentalne. I to wraca. Zranienia tu się pokazują, płacz, stany depresyjny, ból. I taka reakcja bardzo taka, jeżeli chodzi o wasze uczucia i emocje, bardzo taka rozdrażnienie będzie wielkie. Czemu? Bo tutaj nie było pracy w teamie, czyli tak razem, jedno i drugie. Jedno pracowało, mogło dawać z siebie dużo, a drugie znowu po prostu sobie bimbało, tak? I tu są wasze te myśli wspólne, jedno i drugie myśli o sobie, ale co z tego, jeżeli żaden z was nie robi niczego w tym kierunku, a jest taka możliwość, by po prostu wziąć się, połączyć i z powrotem coś zacząć razem przepracowywać. Tu jest praca przede wszystkim. To jest wasze zadanie, spirytualny pakt, który był między wami, ale też i tu się pokazuje praca.
Praca wasza między sobą przede wszystkim, tak? I pokochanie siebie, zaufanie przede wszystkim, bezpieczeństwo, nie tylko twoje, ale też i twojego domu, tak? Więc tutaj nad tym trzeba by było też popracować. Tu się pokazuje jako jakieś toksyczne, mogły być używki, toksyczne osoby w waszym otoczeniu. Niedobre przede wszystkim jakieś spotkania z kimś, pokazuje się też niedobre wibracje, czyli jakieś, nie wiem, słabsza emocjonalność pokazuje się, ale też i karmiczna relacja, która doprowadziła do tego, że co niektórzy mogą popijać albo wpadać w jakieś uzależnienia. Walki były non-stop, brak tego zaufania był i taka komunikacja, ale bardziej krzykliwa, tak? Ale to się pokazuje. Oprócz tego dodatkowo, co was łączyło, intymność, intymność, pasja. Wy chcecie do siebie wrócić, bo jest to połączenie takie magnetyczne naprawdę, co u niektórych, ale to już jest, mówię, to jest chora relacja, to jest bardziej uzależnienie niż relacja taka typowo taka normalna, tak? I tutaj ktoś czuje tęsknotę. Poczekajcie. Tu się pokazuje nam też sytuacja, która mówi, że ktoś może pisać jakieś na przykład, nie wiem, z fejkowych kont, fejkowe jakieś wiadomości. Pokazuje się karta, która mówi również o jakimś numerze, spam numer, albo też i zagrywkach, jeżeli chodzi o na przykład, nie wiem, dzwonienie do kogoś, tak? Czyli ktoś może się podszywać, ktoś może oszukiwać, ktoś może z takich ukrytych numerów wydzwaniać lub od kogoś pisać wiadomości. To się pokazuje. Ta osoba ma problemy albo tu nie ma komunikacji, oczywiście, ale tu się pokazuje, że tak. Niby chciałbym wrócić, niby mam wywalone na miłość, niby mam wywalone na cokolwiek, ale tutaj jest komunikacja, która jest przyblokowana i ktoś może mówić, no zobaczymy, ta energia i tak wróci, ja i tak wrócę do ciebie, czyli taka pewność siebie, że i tak, i tak ktoś da komuś po prostu chociażby jakąś szansę. Tutaj jest ktoś kogoś zablokował, ktoś z kimś jest w separacji i co się pokazuje, że wstyd komuś jest po prostu. Jest komuś wstyd. Co mamy dalej? Tu jest czas na to, że ta osoba musi naprawdę wzrosnąć i uwierzyć w miłość albo uwierzyć w to, co czuje przede wszystkim. Bo to jest takie pogrywanie sobie czyjeś z kimś, z uczuciami, z emocjami. To jest takie sobie lecenie w kulki, tak? I tu musi być ten wzrost. Musi być ten wzrost. Musi dojść do tego wzrostu przede wszystkim. Co chciałeś?
By tu się wyrównały te energie między wami i byście mogli powrócić, ale na normalnych warunkach, w normalnej relacji. I tutaj jest ta możliwość, że wy może i będziecie na starość nawet razem, że ta się relacja ułoży, bo jest taka możliwość, że nawet w relacjach, jeżeli są karmiczne relacje, jeżeli przerobicie te lekcje, popracujecie, naprawicie to i jest taka możliwość, że wy byście mogli być potem razem z powrotem. Tylko że tu jest dużo pracy, jeżeli chodzi o tą relację, jeżeli chodzi o te osoby, tak? Ta osoba też mogła być cały czas busy, czyli cały czas zajęta, zapracowana niby. Wiecie, o co chodzi. A tak naprawdę to nie było nic takiego, to było tylko po to, żeby wam zmylić oczy przede wszystkim, żebyście czekali, więc zastanowiłabym się. Tu też ktoś ma taką nadzieję, że ktoś komuś wybaczy, tak? To takie, ale to są już takie bardziej spirytualne uniesienia, jeżeli chodzi o myśli, tak? Jest taka możliwość. A czy tak do tego dojdzie? Tu pokazuje się, że ten człowiek cały czas pogrywa, ten człowiek ma dużo pracy przed sobą, będzie miał chwilowy wzrost, ale on znowu potem usiądzie z dupą na laurach i nie będzie nic robił. Tak samo planowanie tego właśnie spotkania na przykład chociażby, czy planowanie wiadomości, kiedy napisać do was. W takim momencie, kiedy komuś pasuje, nie to tak, albo żebyście wy się nie spodziewali, tak? Czemu? Bo ten ktoś może mieć obsesję. Może pracować w cieniu, może pracować ze świecami, czyli nie wiem, świecę na was palić. Też może tutaj być jakaś obsesja, widzi tą waszą albo czuje waszą atrakcyjność, ale to jest po prostu ghostlighting, to jest po prostu testowanie was, to jest analizowanie was, to jest tak jakby, nie wiem, ktoś testował, na ile wy macie granice wytrzymałości, jeżeli chodzi o wasze emocje i uczucia. Ja bym po prostu się zastanowiła nad tym, bo tu jest możliwość, że wy możecie się wyleczyć po tym, odejść przede wszystkim i ta sytuacja może odejść jak sen, po prostu wy się uleczacie, przestajecie walczyć też sami ze sobą i odnośnie tej osoby, idziecie w nową drogę, jest spirytualny wzrost i po prostu tutaj odchodzicie od tej toksycznej relacji, bo to jest toksyczna miłość, toksyczna relacja, gdzie jedno drugim praktycznie manipuluje, także uważajcie na to, przemyślcie, bo czy ta osoba się tutaj naprawi? Ja nie widzę, żeby się naprawiła. Ta osoba pokazuje, że samo się lubi sabotażować przede wszystkim, jest zdesperowana, I lubi taki bardzo ryzykowny styl życia po prostu, tak? Ryzykowny styl życia, czyli ja nie widzę tutaj, żeby było jakiś, nie wiem, wzrost, jakaś naprawa czegoś tutaj. To może się tyczyć tych osób, o których wspominałam, czyli tych znaków lub dla tych znaków odnośnie, jeżeli mieliście taką sytuację i taką osobę, to dla tych znaków, które wymieniłam, odnośnie waszych partnerów, z którymi byliście w toksycznych relacjach. Więc możecie sobie wywracać sytuację. Zobaczymy, co się pokaże dla dalszej grupy za chwilę w kolejnych filmach.